Siemanko!
Siemanko, dawno cię nie było! Siemaneczko, i co?
Siema, siema.
Na serwisik rower, tak?
A tak, no jakiś taki mały serwis bym wrzucił, bo wiesz, to co zawsze, no przed sezonem.
Czyli to co zawsze. Dobra, dobra, dobra.
Coś mi tu nie gra. Biała pasta montażowa? Hmm. Tego łańcucha też tutaj nie było. Nie przypominam sobie, żebyśmy go zakładali. Coś tutaj nie pasuje, coś mi tu śmierdzi.
Jak się nazywa?
Orbea Orca.
Stary serwis, w którym byłeś, nie byłeś u nas, widzę.
No co ty gadasz? U was kupuję, u was serwisuję.
I my nie dajemy białej pasty, jest fioletowa dynamika. Jak się nazywa serwis?
No nie no, gdzie? Weź, co ty gadasz?
Stary, tak samo tego łańcucha też tu nie było. Jak się nazywa serwis, gdzie, w którym byłeś? Jak nam mogłeś to zrobić, stary? Jak?
No co ty? Gdzie?
Chłopie, nie będziemy się tak bawić. Zapraszamy Was na serwis do naszego sklepu. Jest zima, jest okres, w którym jest mniej pracy, więc warto nasz serwis odwiedzić. I pamiętajcie, właściwy i jedyny serwis jest tylko u nas. Velopoint.